O, jest pan Tadeusz.
Jest kolejka u pana Tadeusza.
Jest kolejka oczywiście. Tutaj jest zawsze kolejka.
Bo tu dobry towar jest.
Te wszystkie osoby w tej kolejce nie mogą się mylić.
Coś w tym musi być.
Więc my to sprawdzimy.
Tajemnica pana Tadeusza. TKKP, czyli test kapusty kiszonej pana Fermenta.
Dobrze.
No.
Jaki jest sekret tej pana kapusty, że tu zawsze są tłumy.
<laughs> Proszę pana, bo to jest moja kapusta, z własnej kapusty robione. Ona ma nawozy, ale nie jest przenawożona.
O, te pyszności. O, to. A ile lat już pan na tej Olimpii jest?
5, 50. Ja kiszę od 91 roku. Kiszę a na Olimpię przyjeżdżam gdzieś 90, 95, 97, jakoś tak zacząłem na Olimpii.
I zawsze w tym samym miejscu.
Na Olimpii tak. A to państwo na jakiś kanał to nagrywacie?
Tak, tak.
Kanał pana Fermenta.
Pan Ferment.
A to jest dobrze.
A pan ma też swoje ogórki.
Tak, tak.
Ale to jest jakaś odmiana specjalna ogórka?
Tak, Śremski, tak.
Śremskie.
Śremski, no teraz to Śremski już wychodzi z mody, wchodzą inne odmiany Atomic, Atlantis, takie, to 6 zł.
I ogóreczki są po 20 zł.
20 zł, bo tu jeszcze mam takie po koreańsku z papryką chili, na ostro. Tu mam takie
A.
Darek, weźmiemy takie sobie na ostro.
to jest po koreańsku.
Dziękujemy bardzo. Pan Ferment.
Dziękujemy, tak jest, tak jest.
Gdański.
Zapraszamy, tak jest.
Pozdrawiamy. To ja bym chciała tej.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Dziękuję.